Dzień dobry, bardzo serdecznie Państwa witam. Witam na otwarciu wystawy Zatorskie plenery 2006-2014. Wystawy zorganizowanej w ramach obchodów dziesięciolecia gminy Zator i Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Proszę Państwa, przez te 10 lat wiele się działo, było to niezwykłe 10 lat. Ja myślę, że wernisaż tej wystawy też jest dzisiaj dosyć niezwykły. Tutaj obejrzycie Państwo to właśnie, co działo się przez 10 lat, prace poplenerowe studentów, jak i również prace wykładowców. Główna część, ta oficjalna, oficjalne przemówienia, podziękowania będą miały miejsce w sali widowiskowej Ośrodka Kultury, gdzie za moment przejdziemy. A potem jeszcze jedna część, czyli otwarcie wystawy poplenerowej ostatniego pleneru z października 2014. Proszę Państwa, tą część wystawy poprowadzi, tą część wernisażu poprowadzi pan profesor Łukasz Konieczko. Proszę bardzo.
Kiedy rozpoczynaliśmy współpracę pomiędzy Gminą Zator a Akademią Sztuk Pięknych imienia Jana Matejki w Krakowie, a dokładnie dotyczyło to wtedy naszego wydziału, czyli Wydziału Konserwacji i Restauracji Dzieł Sztuki, perspektywa dziesięciolecia wydawała mi się optymistyczna i bardzo odległa. Teraz po tych 10 latach mam wrażenie, że jest dziwnie bliska, na szczęście wciąż jest optymistyczna. I ponieważ jest jakiś taki obyczaj, że te okrągłe daty prowokują chęć jakiejś większej celebry, dlatego szczęśliwie udało się tutaj z partnerami z gminy, ale również z władzami naszej uczelni, naszego wydziału, no, uknąć taki plan, żeby ta tegoroczna wystawa miała troszeczkę inną, większą formułę, żeby powstała publikacja, która będzie jakąś pamiątką, ale też zapisem wydarzenia, które jest, wydaje mi się, owocne i wartościowe. W tym wnętrzu Państwo możecie zobaczyć wybór prac studentów z tych, jak my mówimy, historycznych plenerów, czyli od pierwszego pleneru, który odbył się w 2006 do zeszłorocznego, czyli z 2013, bo plenery zawsze odbywają się na początku października, wtedy, kiedy jeszcze rok szkolny nie rozpędzi się jakoś dotkliwie i można wygospodarować kilka dni właśnie na to, żeby studenci, zawsze to są studenci czwartego roku, obu specjalności, czyli malarze i rzeźbiarze, mogli przyjechać tutaj do Zatora, dokładnie do Grodziska, gdzie mamy zapewnione warunki jak to się ładnie mówi, bytowe. Są obwożeni po gminie, poznają tutaj różne ciekawe panoramy i zakątki i oczywiście pracują. Powiem szczerze, że wydaje mi się, że zawsze bardzo owocnie. Wydawało nam się, że w tej formule tej wystawy warto też pokazać pedagogów, którzy od początku tej współpracy brali czynny udział w działaniach tych plenerów zatorskich, ponieważ to nie tylko opieka nad studentami, to jest również taki, można powiedzieć, czynny udział tutaj w Regionalnym Ośrodku Domu Kultury. Odbywały się spotkania z artystami, odbywały się warsztaty z młodzieżą. Wspominamy, że na pierwsze prawie, że trzeba było robić łapankę, a na ostatnich trzeba było limitować ilość chętnych. Więc to też pokazuje, że w momencie, kiedy dzieje się coś atrakcyjnego, to są osoby, które po prostu szukają kontaktu ze sztuką. Bardzo nas to cieszy.
Zapraszam Państwa do obejrzenia obrazów, do obejrzenia rzeźb, płaskorzeźb. Życzę miłych wrażeń, a potem wspólnie z panem burmistrzem Zbigniewem Biernatem zapraszamy do Ośrodka Kultury i do Galerii Szklana. Dziękuję ślicznie. Zapraszam.
Jeszcze w zielone gramy, jeszcze nie umieramy, jeszcze któregoś rana odbijemy się od ściany, jeszcze wiosenne deszcze obudzą ruń zieloną, jeszcze zimowe śmieci na ogniskach wiosny spłoną, jeszcze zielone tratuje jej mrowisko. Czemu mi dałeś wiarę w cud, a potem odebrałeś wszystko? Ja się nie skarżę na swój los.
Szanowni Państwo, witam bardzo gorąco w Regionalnym Ośrodku Kultury Doliny Karpia w Zatorze. Jak już pewnie zdążyliście się zorientować, otwieramy dzisiaj wystawę szczególną zatytułowaną Zatorskie plenery 2006-2014. W ten sposób chcemy uczcić dziesięciolecie podpisania umowy o współpracy pomiędzy Gminą Zator i Akademią Sztuk Pięknych imienia Jana Matejki w Krakowie.
Bardzo serdecznie witam w Zatorze, szanowny panie rektorze, pani dziekan, szanowne grono pedagogów, profesorów Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie i mieszkańców gminy Zator. Państwa, co można sobie życzyć na następne 10 lat? To ja już nie chcę kreślić tych planów, bo sądzę, że one się znakomicie zmienią, ponieważ z jednej i drugiej strony mam tu na myśli i pracowników Akademii Sztuk Pięknych, jak również mieszkańców Zatorszczyzny, są naprawdę ludzie, którzy się przyjaźnią, którzy Czują się i tutaj w Zatorze, i myślę, że na uczelni, jak dobrzy starzy przyjaciele. Możemy się szczycić tym, że taka współpraca tak znakomicie się rozwija. To, co Państwo żeście dali jako Akademia Zatorszczyźnie i Zatorzanom, jest no, rzeczą wspaniałą, jest czymś, co trudno w jakikolwiek sposób objąć słowami. Życzę wszystkim Akademii, pracownikom i Zatorzanom, by ta współpraca trwała jeszcze nie 10 lat, a całe 100 lat i by wszystkie dobre i dusze, i pomysły zostały zrealizowane.
Z okazji tych 10 lat no, gratuluję Zatorowi, gratuluję własnej uczelni, no i oczywiście, nie wiem, no trudno takie rzeczy projektować, ale będziemy współpracować dopokąd się tylko da. Myślę, że mój następca także będzie współpracował z Państwem, będziemy przyjeżdżać do Zatora i będziemy w różnych sprawach, my się dowiadujemy o różnych innych rzeczach. Tutaj nawet przez moment byłem tylko w Izbie Pamięci i już mam większą wiedzę o tym regionie. No i Państwo też odwiedzacie Kraków i przyjeżdżacie do Krakowa, przyjeżdżacie na naszą uczelnię i wszyscy mamy z tego jakąś kulturową i artystyczną korzyść. Serdecznie Państwu dziękuję i gratuluję tej naszej współpracy no, w tym okresie 10 lat. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie rektorze. Ten mikrofon i trzecie krzesło, trzeci fotel czeka na panią dziekan Martę Lempart-Gradowską. Zapraszam.
Dziękuję wszystkim Państwu obecnym, bo na pewno są wśród Państwa osoby, którym my zawdzięczamy tą współpracę, jakość tej współpracy. Zapraszacie nas Państwo w różne miejsca gminy. Muszę przeprosić tutaj, że nie wszędzie dotarliśmy, dlatego że jesteśmy wydziałem małym, z możliwościami małymi, ale z wielkim sercem i chcemy tą współpracę podtrzymywać i myślę, że to się nam uda przez najbliższy czas. I bardzo proszę również, żebyście Państwo też życzliwie na nas zerkali, na naszych studentów, którzy zawsze wracają stąd bardzo, bardzo zachwyceni. Ta wystawa dzisiejsza, myślę, że rozpoczyna cykl nowych wystaw, które będą w Zatorze.
Proszę Państwa, chcieliśmy bardzo, bardzo serdecznie złożyć podziękowania.
Złożyć na ręce magnificencji pana profesora Stanisława Tabisza i to są i przygotowane taka pamiątka, no nie będzie to pewnie Obraz, który wisiał, ale coś szczególnego Ela przygotowałaś.
Absolutnie nie jest. Coś szczególnego jest to nasza mapa, najstarsza mapa, ale w wydaniu dosyć artystycznym, upamiętniająca dziesięciolecie współpracy.
Szanowny Panie Rektorze, Szanowni Przyjaciele z Akademii Sztuk Pięknych, Szanowni Państwo, ja w imieniu samorządu zatorskiego pragnąłbym podziękować za te owoce dziesięcioletniej współpracy. A owoce są po prostu widoczne, namacalne. Dziękuję przede wszystkim za to, że uczycie nas patrzeć na dzieła sztuki, uczycie nas cieszyć się z tych dzieł sztuki. I dziękuję przede wszystkim za to, że wybraliście właśnie ten zakątek ziemi zatorskiej, że wybór padł na nas. I za to wszystko dziękuję.
Dziękujemy. I kolejne podziękowania na ręce pani dziekan.
Filmu. Przygotowywaliśmy się do tych obchodów od bardzo dawna, mniej więcej rok temu. Dwóch młodych pracowników Regionalnego Ośrodka Kultury w Zatorze, to znaczy Jacek Pasternak i ja, zaopatrzeni w kamery, udaliśmy się do Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Zobaczcie Państwo, jakie efekty są tej naszej wyprawy.
Można by zadać takie fundamentalne pytanie, po co takim dwóm instytucjom, podmiotom, jak Akademia Sztuk Pięknych w Krakowie i Gmina Zator, <clears throat> współpraca i to jeszcze w obszarze kultury, czyli dziedziny dosyć trudnej i specyficznej.
Nasz Ośrodek Kultury w Zatorze tworzy doskonałe przestrzenie do współpracy z Akademią Sztuk Pięknych w Krakowie. Wspólnie z uczelnią organizujemy znane już w krakowskich środowiskach plenery malarsko-rzeźbiarskie, zakończone oczywiście wystawą w Galerii Szklanej. Dla młodzieży z naszych szkół profesorowie prowadzą wykłady o sztuce, pokazują funkcjonowanie, działalność Akademii, a także prowadzą bardzo ciekawe warsztaty i zajęcia plastyczne.
Na niejednym plenerze już byłem, <laughs> no więc to bardzo dobrze wygląda. Studenci są dopieszczeni, no i oprócz tego, że oczywiście mają fajną kwaterę, to jeszcze są dożywiani, <laughs> żeby im się dobrze wiodło.
Szanowni Państwo, chcielibyśmy teraz podziękować wykładowcom Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, tym, którzy zaangażowani byli w rozwój współpracy między gminą Zator a krakowską uczelnią. Zapraszam.
Witam wszystkich serdecznie. Ja chciałam podziękować tutaj wszystkim osobom, dzięki którym tutaj jesteśmy. Panu burmistrzowi, pani dyrektor, panom rektorom, naszej pani dziekan, szanownym profesorom, profesorowi Łukaszowi Konieczko oraz profesorowi Mieszkowi Tylka za cenne porady, wskazówki, rozmowy, panu Szymonowi Wojtanowskiemu, który dzielnie nam towarzyszył na plenerze, panu Rafałowi Pytlowi oraz panu Konradowi Koziełowi, którzy również nam pomagali generalnie przy ustawianiu wystawy i mamy nadzieję, że współpraca między gminą Zator a naszą akademią utrzyma się jak najdłużej. I cóż, i dziękuję bardzo serdecznie.
Zapraszam Państwa na trzecią, ostatnią część dzisiejszego wieczoru, trzecią, przedostatnią część dzisiejszego wieczoru. Zapraszam do Galerii Szklanej w Regionalnym Ośrodku Kultury w Zatorze.
Drodzy Państwo, kiedy pojawia się jakaś idea, nawet wielka, to zwykle wywołuje duży entuzjazm, dużo energii, słowem powoduje, że udaje się to zwykle skutecznie zrealizować. Jeżeli jakaś idea trwa w czasie, to często bywa tak, że ta energia zaczyna gdzieś uciekać. I to jest cały kłopot z wszystkimi inicjatywami, które muszą udźwignąć taką wielkość przez wiele lat. A mówię o tym, ponieważ bardzo dużo już zostało dzisiaj powiedziane i o tej współpracy, o naszym udziale, o naszych studentach, o efektach ich pracy. Mogli Państwo to wszystko zobaczyć w części oczywiście, bo tych obrazów podejrzewam, że są setki, o ile już nie tysiące ze szkicami. Ale proszę Państwa, gdyby nie bohaterowie, bohaterki dzisiejszej wystawy, to nie byłoby kontynuacji. I mam nadzieję, że studenci mają swoje własne satysfakcje i z wystawy, i z tego pleneru, i z bytności i dzisiejszej uroczystości.
Dziękuję ślicznie. Oczywiście zapraszam do obejrzenia obrazów i życzę miłych wrażeń. Dziękuję.